Powiedział o panu premier Kosiniak-Kamysz przed chwilą, ten młody człowiek ze Słupska. Pan go kojarzy pewnie, prawda?
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej.
Rozmawialiśmy o tym, czy pan rozgrywa, czy pan jest rozgrywany, patrząc na dzisiejszą sytuację polityczną. Jak to jest?
A przez kogo rozgrywany?
Przez, nie wiem, partie opozycyjne albo przez Prawo i Sprawiedliwość?
Nie, nie, nie.
Jak to jest?
Ja staram się trzymać swoją podmiotowość i podmiotowość swojej partii, bo uważam po pierwsze, że musimy grać na kilku fortepianach.
Mhm.
To nie jest...
Trochę z Kaczyńskim, trochę z Dudą, trochę ze Schetyną?
Nie, na kilku fortepianach, bo społeczeństwo oczekuje różnych propozycji.
Mhm.
Jest bardzo zróżnicowane. No my dzisiaj jeździmy po Warszawie, ale to, co powiedział Robert Biedroń, Polska, trzeba jechać w Polskę, trzeba jechać do małych miejscowości. Widać, jak zmieniły... Ja tydzień temu, w piątek, byłem w swoim biurze poselskim w Tarnowie. Wtedy jeszcze nikt prawie się tam nie interesował sprawami Sądu Najwyższego.
Mhm.
Na 10 osób jedna zapytała mnie o to. Na końcu, jak ja ich pytałem, to dopiero po dłuższej rozmowie wyrażali zaniepokojenie. Więc widać, jak trzeba jechać i rozmawiać z ludźmi. A wczoraj już protestów było w 80 miejscowościach i to też w miejscowościach powiatowych.
Mhm.
Wiem, że jeździcie po Polsce, wiem, że byliście w Wałbrzychu.
Tak, ruszamy w Bieszczady, popytamy.
Popytajcie, ale też przyjedźcie może w czasie dożynek na taką zwykłą polską wieś.
Mhm.
To jest bardzo potrzebne, żebyśmy docierali do różnych ludzi. Znaczy też trzeba dotrzeć do tych, którzy w jakiś sposób wierzą, że PiS chce dobrze w tej ustawie i że chce coś zmienić dla nich. Te ustawy, które, szczególnie ta wczorajsza, ona nie zmienia kompletnie nic w dążeniu do sprawiedliwości.
Nie no, dopieszcza Zbigniewa Ziobro bardzo. Nawet jest ważniejszy niż prezydent, jak się okazuje, mimo że prezydent przez chwilę wydawało się, że wygrywa.
Nie, ale a to jest, ja o tym wielokrotnie mówiłem, że to jest upokarzająca dla prezydenta ustawa.
Mm.
Ona mu odbiera uprawnienia. To za sanacji, no, gdzie ruch ludowy, oczywiście ja mam określone zdanie, to kompetencje miał wszystkie prezydent. Za stanu wojennego miała Rada Ministrów, a u nas kto będzie miał?
Mhm. No Ziobro. Tylko że tak jak się mówi, że jest długopisem rządu prezydent, tak dzisiaj prezydent w sprawie Sądu Najwyższego będzie długopisem Zbigniewa Ziobry.
No właśnie.
No.
My zbieramy podpisy, no bo wczoraj po co były te demonstracje w dniu wczorajszym?
Mhm.
Po to, żeby nakłonić pana prezydenta do tego, żeby zawetował, że...
I co, położycie mu na stole milion podpisów za weto i on to zrobi?
Nie, ale trudniej jest podpisywać cokolwiek, jak się widzi milion podpisów. Dlatego te podpisy trzeba zbierać. I to znaczy my zbieramy od soboty i wczoraj młodzi ludzie naprawdę zbierali w różnych miejscach i w tych dużych miastach.
I to jak najszybciej, bo on ma... Mhm. Mhm.
Tam jest łatwiej o te podpisy.
Jest.
W mniejszych miejscowościach trzeba porozmawiać i pokazać i przekonać, ale to ma sens. Znaczy, to nawet jeżeli to nie osiągnie skutku, to świadomość, z którą możemy dojść, bo to jest długi marsz wszystko przed nami, jest po prostu bezwzględnie potrzebna.
Mhm.
To jest ciężka praca. I to dobrze mówił, znaczy naprawdę, no przecież pewnie można powiedzieć politycznie w różnych konstelacjach, na różnych częściach sceny politycznej z Robertem Biedroniem się znajdowaliśmy, czy znajdujemy, choć jest dzisiaj samorządowcem, co jest nam bardzo bliskie, ale on dobrze powiedział, no to nie Warszawa, ale cała Polska i to wtedy jest prawdziwy ruch społeczny.
Mhm. A jak pan patrzył wieczorem wczoraj na Polskę, że to wprawdzie duże, ale nie tylko miejscowości skrzykują się bardziej niż kiedykolwiek. To jest dla was, partii opozycyjnych, które szukałyście jakiejś iskry, która by was poprowadziła, jakiejś siły, która by pozwoliła wam wygrać z koalicją, z partią rządzącą. To jest też nadzieja, że razem pójdziecie do przodu?
Dla mnie takim momentem wczoraj, pewnie w jakiś sposób też wzruszającym, było jak wchodziliśmy, szliśmy na krakowskim przedmieściem, szliśmy z Sejmu krakowskim przedmieściem do sceny.
Mhm.
Nasi rodacy się rozstępowali. Bardzo wiele osób płakało. Bardzo wiele osób płakało. I tego nie było na żadnej poprzedniej demonstracji. Ja tego nigdy nie widziałem. Przecież byłem zaraz pod Trybunałem Konstytucyjnym, jak były te pierwsze zmiany w 2015 roku. To były zupełnie inne emocje. To znaczy, nie wiemy, jak to się skończy i my nie jesteśmy idealni, ja o tym wczoraj mówiłem, nie jesteśmy jako politycy idealni, którzy stali tam na tej scenie.
Mhm.
Mamy swoje niedociągnięcia, mam też swoje błędy, ale zrobimy wszystko, to co z całego serca i z całej naszej mocy, żeby dobrze służyć dziś Polsce i to jest nasze podstawowe zadanie.
A jak pan myśli, te łzy się pojawiają z uwagi nie na to, że sądy ktoś rozjechał, tylko z uwagi na to, że ten tłum jest tak duży, że jesteście wspólnie razem?
Że są takie emocje, że jesteśmy wspólnie, pewnie tak, że jesteśmy wspólnie razem, choć jesteśmy różni i mamy i różne poglądy, ale to jest wspólny mianownik.
Hmm.
Nie obrona sędziego i sądu, tylko obrona prawa do sprawiedliwości, do dochodzenia do sprawiedliwości, bo to jest zagrożone. Znaczy to, że ludzie wychodzą w takiej sprawie na ulicę, to jest niesamowite. Bo to wcale znaczy PiS wyczuło intencję i diagnozę postawiło dobrze, że jest problem w wielu miejscach z uszanowaniem godności w sądach, z tą opieszałością. Znaczy, to od wielu, wielu lat gdzieś było w naszych rodakach i tak trzymali to napięcie, tą niechęć do sądów i PiS wyczuło ten moment, zaproponowało, tylko co nic nie zmienia dla naszych rodaków. Tam naprawdę nie ma propozycji dla mieszkańców Bieniaszowic, Dąbrowy Tarnowskiej, Krakowa, Warszawy i każdej innej miejscowości.
A może o to chodzi, że to byłoby fajne, gdyby taki właśnie Ziobro wybrał takiego sędziego i ten sędzia byłby lepszym niż ten, który jest teraz. Jakoś nikt nie ma takiej nadziei, że tak się może zdarzyć.
Partia rządzi, partia sądzi i to będzie lepsze, że znaczy wtedy, dzisiaj są wyroki wydawane w imieniu Rzeczpospolitej, wtedy będą wyroki wydawane w imieniu rządu PiS.
Mhm.
Kto nie będzie miał legitymacji, kto nie będzie po linii. O tym mówił wyraźnie Rzecznik Praw Obywatelskich. Myślę, że to jest bardzo też dobre wystąpienie.
Mm.
Że w ogóle ta debata, bo też Słyszałem, jak nie wiem, czy ostatniej, czy jeszcze z Tomaszem Lisem mówiliście, co opozycja, że to tak przeszło w Sejmie, że nikt nie zablokował mównicy.
Mhm. Nie, bo zastanawiam się, czy to ta ulica, Krakowskie Przedmieście, na którym będziemy za chwilę, i to, jak wyglądała ta siła protestu wczoraj, to jest jedno, ale czy nie powinno być ostrzej także wewnątrz parlamentu?
Mhm.
Żebyście powiedzieli PiS-owi, sprawdzam. Macie tą Straż Marszałkowską, stoją przy mównicy, to jakieś kuriozalne sytuacje się wydarzają, prawie się tam bijecie, myślę o zachowaniu posłów i Platformy, i Tarczyńskiego z PiSu. To są sytuacje, których nie było.
No i była blokada mównicy przez chyba 3 czy 4 tygodnie, coś dało, ktoś pamięta, o co w ogóle był tamten protest grudniowy z budżetem.
Mhm. Tak, o wykluczenie posła i tak dalej, i tak dalej, no.
Nie o budżet. No wczoraj się stonowało też te nastroje, poseł został przywrócony i dobrze by wszyscy głosowali.
Mm.
Ale moim zdaniem ważniejsze, bo siłą parlamentaryzmu dla opozycji, która przegrała wybory, która ma mniejszość.
Mhm.
My nie jesteśmy w stanie dzisiaj zatrzymać PiSu w Sejmie. Nie jesteśmy w stanie z nimi wygrać głosowanie.
No rękami, głosowaniem nie, ale może jakimiś takimi, że...
Głosowaniem nie jesteśmy. No to...
Bo mam czasem wrażenie, że oni tak jakby przeczytali te same regulaminy, ale inaczej, że szukają tam jakichś kruczków, że oni po prostu...
Nie, ale czy oni by wczoraj na sali plenarnej, czy jakby się przenieśli na salę kolumnową, czy nawet jakby się przenieśli na Nowogrodzką, oni tą ustawę by wczoraj uchwalili. Oni by tą ustawę wczoraj uchwalili. Ale te wystąpienia, które były przed głosowaniami, bardzo dużo osób oglądało w ogóle całą tą debatę.
Mhm.
Skąd ta świadomość, skąd tak dużo ludzi wyszło na ulicę? Dlatego, że o tym jest głośno.
Myślę, że jak widzieli, jak wyglądała praca w komisji nawet, to, że w komisji...
Ale w komisji, my 15 godzin debatowaliśmy w pierwszym czytaniu, pokazując zagrożenia, pokazując, że to jest ściema. I te ustawy to jest wielka ściema PiSu, no, bo nie dają poczucia sprawiedliwości, tylko idą w tym kierunku, żeby umacniać obóz władzy. One są nie dla obywatela, a dla władzy te ustawy. No ludzie, no, to trzeba powiedzieć wprost i wyraźnie.
I teraz cała nadzieja...
I to można zrobić. Mównica sejmowa jest zawsze największą bronią opozycji.
Mhm.
Znaczy, jak nam to zabiorą i będą właśnie uciekać po sali, ja się z nimi w chowanego nie będę bawił. Nie, znaczy powiem szczerze,
No, na Nowogrodzką by pana nie wpuścili, ale do sali kolumnowej już byłaby szansa.
<laughs> ale nie mam ochoty. Wie pan redaktor, ja po prostu nie chcę się z nimi bawić tam w chowanego, ciuciu babkę, berka, czy jakieś inne gry i zabawy, bo oni są w tym lepsi.
Mhm. Ale właśnie dlaczego oni są lepsi?
I dlatego
Kurczę. Do tej pory po ostatnich wyborach mówiło się, PiS wygrał, bo wygrał internet. Dzisiaj już tam się zaczyna jakaś kombinacja.
nie, bo wygrał, wie pan jaki PiS?
Mhm.
Dobry PiS. A dzisiaj jest zły PiS.
No, gdzie ta twarz się...
Wygrał Andrzej Duda, który...
Ta twarz ma cały czas tą samą twarz. No jest Kaczyński, jest Duda, Macierewicza mniej może ostatnio.
No i, ale ją trzeba... Tą obłudę trzeba zetrzeć, to pokazać, jaka obnażyć, jaka to jest obłuda w wielu miejscach.
No.
Przecież oni mogli zrobić 500+, zmienić nawet wiek emerytalny i wie pan, ile by mieli dzisiaj procent? 70 poparcia.
Mhm.
A idą zupełnie, znaczy to że To wszystko pokazuje, jak jednak ważne jest to, żebyśmy mieli różne podejście. Znaczy, wiele osób oczekuje spokoju, że politycy są od tego, żeby też i w jakichś normalnych warunkach dyskutować ze sobą.
Mhm. Czasy są niespokojne, więc nie wiem, czy oczekują od was spokoju. No tutaj...
Znaczy, oczywiście są różne, dlatego mówię o tych różnych fortepianach.
Mhm. Mhm.
Są różne wrażliwości. I znaczy, to nie ma jakiegoś jeszcze masowego ruchu, bo można się
A będzie z tego masowy ruch?
ucieszyć, że było wczoraj 50 tysięcy tutaj, że było 80 miast. To nie jest temat, który wywołuje moim zdaniem masowy ruch, ale wywołał i tak ponadprzeciętny, jak na to, co próbują mówić, że to jest obrona sądów, sędziów, postkomunistów. Jak ja jestem postkomunista, ja się urodziłem w 81 roku, to
Nie no, młodszy ode mnie nawet. Jezus.
to jest właśnie takie wmawianie, że ja nie będę bronił ani sądów, ani sędziów.
A przeszedł pan weryfikację jakąś?
A jaką mają przechodzić weryfikację?
No ale no właśnie.
Ja nawet oświadczenia lustracyjnego nie muszę składać, no bo
<laughs> Nie miał pan szansy dać się skorumpować w ogóle.
<laughs>
Dajcie spokój, no.
Jeżeli to jest już moje przewinienie, że nie mogę, że nie muszę składać oświadczenia lustracyjnego.
Ale a propos takich sytuacji, bo tak myślę sobie o tej pisowskiej propagandzie czasem, że jest powiedziane na przykład, nie składali, nie wszyscy zostali zweryfikowani. Jak ktoś mówi, ale ja nie muszę, bo ma jest 80.
No.
Nieważne, nie zostałeś zweryfikowany.
No i tak takie, no ale no, te obłudne kłamstwa powtarzane wielokroć no, przebijają się i zatruwają serca i umysły.
Tak to działa. No. Ale no bo właśnie, bo proszę popatrzeć, powiedział pan, gdyby zrobili 500+, wiek emerytalny byłoby 70%. Nie ma, ale i tak jest dużo, jak na ulicę, która wygląda tak, jak wygląda.
Jest dużo. Jest dużo. Jest dużo.
To skąd to się bierze?
Jest dużo, bo zrobili właśnie 500 plus i wiek emerytalny i to jak gdyby osładza te wszystkie gorzkie czyny, które są w tym momencie.
Mhm.
Wiele osób mówi, okej, no może tutaj trochę przesadzają, przeginają, ale wiesz, no, mi się żyje lepiej.
Mhm.
Ja dostaję te 500 złotych, patrz, jak budżet wygląda. No i
No tak, tylko że to też, już nie chcę wchodzić w ekonomiczne szczegóły, ale budżet wygląda dlatego, że wcześniej parę rzeczy się zadziało.
no nie, no jasne, ale
No to nie jest tak, że się zmienia w ten sposób.
tylko że dojście do prawdy dzisiaj, co jest w ogóle prawdą w tych przekazach, w różnych wystąpieniach, jest ogromnie trudne.
Mhm. Mhm.
To jak nasi rodacy mają po prostu odróżnić czasem ziarno od plew w tym wypadku?
Znaczy myślę, że to nie jest łatwe, ani nie jest szybkie, ani nie jest proste, ale jeżeli się będzie jeździło do nich i mówiło im
Tego się nie... O.
sprawdzam na przykład to, co słyszałeś przed chwilą o 19:30, to wtedy być może jedno oko, drugie oko, trzecie się otworzy.
Dokładnie.
No.
Dokładnie. I tego Nie zrobi się tylko w dużych miastach, dlatego tak ważne jest to, co będzie za chwilę, czyli wybory samorządowe. I tam będzie tych spotkań no, ogromna ilość.
Mhm.
I jeżeli pokażemy nie tylko tematy dotyczące naszej małej ojczyzny, ale właśnie, że za chwilę może w ogóle nie być już samorządności w Polsce. To, że bardzo dobrze prezydent zawetował ustawę o regionalnych izbach obrachunkowych, no bo to już było ubezwłasnowolnienie samorządu.
Komisarze PiSu już jechali do różnych gmin, tak, już i nagle ciach.
Jechali i zostali w połowie drogi zatrzymani. Myślę, że to było jednak duże zaskoczenie i samorządność jest niezwykle potrzebna też dlatego, żeby uratować parlamentaryzm, demokrację. Ja wiem, że te słowa po 2 latach przestają...
Nie, parlamentaryzm, chociaż nie wiem właśnie, bo wydaje mi się, że z uwagi na tak rozjechane i tak rozbudzone emocje, że dzisiaj właśnie ludzie się wciągnęli w politykę, do tej pory mieli do niej dystans, mówili, a tam wszyscy źli, kradną, kłamią i tak dalej, a dzisiaj widzą, że to ma na nich jakiś wpływ, więc dołączają się do was, albo wy tak naprawdę myślicie sobie, kurczę, nam jako takim politykom byłoby bardzo trudno wyprowadzić tyle ludzi na ulicę.
Że to ma wpływ, tak. To okej, to prawda. Mhm.
Kaczyński, jego decyzja paradoksalnie wam w tym pomaga, prawda? Bo jak się popatrzy dzisiaj na badania tych, którzy wychodzą na ulicę młodych, no to się okazuje, że oni bardzo jednak nie lubią etykietek partyjnych, oni wychodzą tam w swojej sprawie.
Mhm.
Takie trochę no logo. Dlatego musicie, wydaje mi się, uważać, żeby na tej scenie nie było takiego politycznego tłumu jak wczoraj, że każdy właściwie chciał powiedzieć pół słowa, no.
Myślę, że ale też nikt nie promował siebie i swojej partii jakoś nadmiernie.
No nie.
Nie było też tej rywalizacji. No nie da się też robić polityki bez partii politycznych, jeżeli taki system mamy.
Jasne.
I ja rozumiem, że ruch społeczny jest ważniejszy niż politycy, bo my nie jesteśmy w stanie zatrzymać głosowaniami, ale swoją determinacją, pokazaniem każdy z nas, jako obywatel tego kraju, wolny obywatel tego kraju, mający obowiązek dbania o ten kraj, może to zrobić bardzo skutecznie. I ja wczoraj nie czułem wrogości do partii politycznych, a na tych wcześniejszych różnych wydarzeniach to było to takie rozczarowanie, a przegraliście te wybory.
Mhm. Na kodzie tak było, że okej, kot wychodził i nagle miał twarz Kijowskiego, ale miał też twarz Schetyny, miał też twarz Petru i to był też taki moment zgrzytający. No.
Bo to wszystko wymaga też czasu, dotarcia się i pewnie każdy z nas wyciąga jakąś lekcję z tego, co się działo. I myślę, że to jest maraton jednak, polityka w ogóle, ja ją tak postrzegam.
Mm.
Jak ktoś się chce bawić w sprintera, to przegra.
Przegra.
To może być efekciarskie bardziej.
Mhm. Ale wy jesteście właśnie po 5 kilometrach, po 10, po półmaratonie, jak to jest mniej więcej?
Jezu, wolałbym, że już by być po połowie, ale nie wiem, nie wiem.
Hmm. A co będzie po Sądzie Najwyższym?
Ja myślę, że nie, raczej nie media.
Tylko uczelnie.
Ale kara za co?
Nie kara za co na uczelniach, za co będą karać.
Mhm. Nie, no bo uczelnie w jakim sensie?
Nie, tworzenie nowej elity, bo to jest ta podstawowa filozofia.
Okej.
Tworzymy nową elitę i tutaj partia rządząca jest bardzo skrupulatna w tym, w każdym obszarze.
Mhm.
Służba cywilna, no wymiana wszystkich doświadczonych urzędników, niezależnie czy byli od 2 lat zatrudnieni, czy od 12,
Tylko dlatego, że nie mają legitymacji, tak? Albo myślą inaczej niż.
tylko dlatego, że mogą być samodzielni. Nawet oni mogliby mieć, czy mieli legitymację innej partii, czy nie mieli żadnej, ale no, mieli doświadczenie w tym, co robili, podejmowali decyzje w oparciu o swoje umiejętności i wiedzę, a nie w oparciu o to, jaka ta decyzja już została narzucona.
Mhm.
No. I tu się rodzi problem, że stworzenie nowej elity wymaga też kształtowania postaw, zmiany w szkole, podstawa programowa, czyli ten etap edukacji podstawowej, średniej już się dokonuje.
Mhm. Przy okazji wczoraj wniosek o to, żeby zrobić referendum, szlag trafił, także.
No właśnie. Ktoś to usłyszał?
No, widziałem tylko w przekazach, ale no wczoraj wszyscy zajmowali się sądami najwyższymi w tym samym czasie.
No, my trochę też z tego powodu wycofaliśmy na przykład wczoraj wniosek o odwołanie Jurgiela, bo przecież tego o tym by nikt nie powiedział.
I to było... Tak.
A to jest no, dla nas bardzo ważna debata.
Mhm.
Ale to prawda. No, nikt nawet nie wie, że partia, która obiecywała, że głos społeczny będzie no, po prostu dominujący.
Posłucha, tak. Zawsze mówili, że to wpadało do niszczarki wszystkie podpisy, a teraz sami wrzucili milion podpisów pod wnioskiem o referendum w sprawie szkoły nic.
Tak, no. I nikt o tym nie wie.
No już wiedzą nasi widzowie chociaż tyle, no ale no jest coś takiego rzeczywiście, że to tak, a nie inaczej wygląda.
O, bardzo, bardzo fajnie.
Trochę jakby były sprawy ważne i ważniejsze, no. A myśli, bo zapytałem o to,
To choć edukacja jest sprawą najważniejszą, bo tak, a później jak to się umocni, przybije się tą ostateczną pieczątkę, certyfikat właśnie, to może to na uczelni, no to jest już problem.
budowanie elit się zaczyna w podstawówce w sumie. Jak nie w żłobku. Ale widział pan wczoraj a propos uczelni wyższych, Jarosław Gowin, człowiek, który nimi zarządza, nacisnął rękę i podniósł, nacisnął zielony przycisk i podniósł rękę za sądami najwyższymi, żeby ich skasować, ale nie bił braw. Widzi pan, jaka odwaga?
Nie, tu mnie pan redaktor nie namówi, bo mam duży szacunek od lat.
Mimo wszystko?
No, jesteśmy razem z Krakowa, jest jakaś nić sympatii między nami.
Mm.
Trudno, znaczy wolałbym, żeby zachował się,
Ale bo ja rozumiem, że są na świecie ludzie, którzy są konformistami, ale po prostu jest to nieprawdopodobne.
wolałbym, żeby zachował się inaczej. Wolałbym, żeby zachował się inaczej i byłbym wtedy na pewno bardzo, bardzo z niego dumny.
Hmm.
Ale mam nadzieję, że przyjdzie taki moment i
Że Gowin przyjdzie i powie, przepraszam, przepraszam za Platformę, teraz przepraszam za PiS, tak?
nie musi przepraszać.
Ja wierzę w to, że jeden czasem dobry ruch, dobry gest, dobry uczynek może zmazać nawet te wcześniejsze przewinienia.
Mhm.
Gdyby prezydent Duda chciał z tej podpowiedzi skorzystać, to naprawdę no nie tylko pokazałby siłę, ale
Mhm. W sumie ma dzisiaj argument. On powie...
ma ogromny argument. My po to byliśmy wczoraj pod pałacem, żeby mu dać argument.
Okazało się, że go oszukała własna partia, więc...
No, znaczy najpierw go chciał upokorzyć, a teraz jak analizują to eksperci, to wcale nie będzie miał wpływu na to, kto tam będzie.
No nie, będzie mógł podpisać, co pan Zbyszek wyśle i koniec.
Może akceptować lub nie akceptować.
Nic. Nie może zgłaszać swoich sędziów do Sądu Najwyższego, chociaż to była taka nadzieja, PiS, mówiło się błyskawicznie, nagle wszyscy mówili, Boże, Andrzej, nareszcie.
Właśnie, więc
Teraz proszę nie Zbigniew Ziobro, ale Andrzej Duda, trochę bardziej zrównoważony. Jest szansa, okazało się, że to jest tylko pozorny ruch, no.
myślę, że ten ruch był jednak ważny, bo nikt się go nie spodziewał, że w ogóle będzie jakakolwiek reakcja, jakiekolwiek wejście do gry.
Mm.
On jest niewystarczający. Ja to też panu prezydentowi mówiłem, że my oczekujemy zawetowania szczególnie tej ustawy.
Mhm. I co on mówi? Jak spotykacie się w cztery oczy i mówi pan do niego, panie Andrzeju, czy panie prezydencie, fajnie byłoby, bo wie pan, nie wygląda to dobrze, a on?
Nie.
Wie pan, jestem w trudnej sytuacji, prezes dzwoni non-stop, zresztą komórka cały czas włączona, nie wiem, czy nam nie przerwie spotkania.
<laughs> Nie. Nie, to też szczególnie w tych dniach najbliższych w ogóle bym dawał szansę.
Ale on wygląda na człowieka niezależnego, jak się z nim rozmawia bezpośrednio, to jest facet, który ma odwagę, czy jest poturbowany?
Wydaje mi się, że jest mocniejszy. Tak jak ja to czuję, że jest na pewno w poczuciu takiej bycia prezydentem jest mocniejszy niż to miało miejsce jeszcze kilka miesięcy temu.
No? Ale co, że mu się udało jedną ustawę zawetować? Przez rok? Ponad?
Nie, ja na tyle nie znam.
Co mu dało to?
Znaczy te nasze kontakty to jest raz, nie pozorne, tylko raz na kilka miesięcy.
Mhm. Pozorne są troszeczkę, tak? Rozumiem, że to taka kurtuazja, nie?
Raz na kilka miesięcy. Próba i nawet podejmowanie, bo ja zadzwoniłem i poprosiłem o to spotkanie, bo chciałem też powiedzieć to prosto, że zbieramy podpisy, że już są tysiące podpisów i obok tego nie wolno przejść obojętnie.
Mhm.
Ja nie wiem, czy to będzie skuteczne.
A on powiedział co? Będzie milion subów, to za...
Nie, oczywiście, że tak się tak się nie odpowiada na to.
Szkoda, bo to jakby była jakaś granica, to by się łatwo zebrało.
Jakby <laughs> granica, to byśmy ją, jakbyśmy sobie poprzeczkę ustalili, to byśmy ją przeskoczyli teraz, to.
Tak myślę. Mhm.
Gdyby to było takie proste, to by to było dużo, dużo w innym kraju już byśmy żyli. Ale to niestety tak nie wygląda i no, trzeba robić wszystko, co w naszej mocy dzisiaj. Na różnych poziomach, bo każdy ma zadanie do wykonania. I w parlamencie, i teraz w rozmowach z naszymi rodakami. No i ja powiem szczerze, jeszcze tydzień temu nie myślałem, że autentycznie takie będzie poruszenie w tej sprawie, więc to jest No to jest dobry, dobry sygnał.
Mhm. Ale to wy namawiając sprawiliście, że ci ludzie wyszli, czy tak naprawdę Jarosław Kaczyński głosując tak sprawił, czy może poseł Piotrowicz doprowadził ludzi do szału? Jak to jest?
To jest suma zdarzeń. Oczywiście, gdyby nie było debaty w Sejmie, gdybyśmy powiedzieli, a okej, już wszystko jest stracone, przecież i tak to głosowanie przegram, to po co pytania zadawać, po co w ogóle wychodzić, no to może w ogóle milczmy cały czas.
Mhm.
To przecież mniej osób by się o tym dowiedziało. Mniej byłoby tych emocji, mniej byłoby transmisji, ale no, poseł Piotrowicz pomaga, żeby wzburzenie narastało, no bo to jest już takie tak strasznie prowokacyjne, że do każdej ustawy niszczącej ustrojowe podstawy państwa wysyła się posła Piotrowicza. No to jest działanie z premedytacją.
A jest bardzo skuteczny. Każdy taki poseł w partii też jest potrzebny, sam pan wie.
Znaczy jest, bo on nie ma wyjścia.
Mhm.
On nie ma odwrotu. On jest, dlatego jest w stanie wykonać każde zadanie, bo on wie, że on już nigdzie indziej nie ma przyszłości.
Mhm. Władysław Kosiniak-Kamysz, PSL. Bardzo dziękuję za spotkanie jak zawsze i do zobaczenia.
Dzięki. Wszystkiego dobrego i na wieś zapraszam.
Ewa Siedlecka z Polityki. Dobrze.
Na dożynki, ale nie tylko.
<laughs> Dobrze. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Pozdrawiam.
I Anna Materska.